Pan Sławomir mieszka przy ulicy Długiej. Od 2 lat ma poważny problem, bo pod jego dom mieszkańcy Zgierza nielegalnie przywożą worki ze śmieciami.
I to jest drugi rok z rzędu. W zeszłym roku to zabierali, bo podobno to było legalne, ale było tego no 20%. Ale w tym roku to już przechodzi ludzkie pojęcie. No. Prosiłem, żeby wbili tablicę zakaz wyrzucania śmieci. Nie wiem, nic się nie dzieje w tym względzie.
Pani Janina, która mieszka niedaleko pechowego miejsca, zaznacza, że problem widoczny jest już od dłuższego czasu.
Ja tutaj mieszkam niedaleko, no i tu jest takie zgromadzenie tych worków z liśćmi. No ja, teraz jest już naprawdę bardzo duże. Ja byłam pewna, że to będą zabierać, a to jednak od dłuższego czasu te worki już leżą.
Leżą i gniją, a ciągle przybywa nowych. Zgierzanie przekonani o tym, że pod domem pana Sławomira jest wysypisko śmieci, przywożą własne worki z całego miasta. Nie odstrasza ich nawet ustawiona przez nas redakcyjna kamera.
Wyglądałem przez okno i krzyczałem, bo widziałem, pani podjechała z dwoma synkami nastoletnimi scenikiem czerwonym, nie zapisałem numerów, bo nie zdążyłem, i wywala pęknięty wór z liśćmi, żeby on był jeszcze zapakowany, no to trudno. Ale pęknięty wyrzuciła pod moją furtką i uciekła. No. Przecież ja nie będę ludzi ganiał, to jest po prostu nie do przyjęcia. Kompletnie ludzie nie myślą o innych, tylko o sobie.
Mimo wielu prób informowania mieszkańców przez właściciela domu, że przy jego posesji nie ma wysypiska ani punktu zbierania liści, sytuacja pozostaje bez zmian.
Ludzi zacząłem straszyć, robić zdjęcia telefonem i tak dalej. No mało skutkowało, bo w nocy przyjeżdżają, wywalają. Ja już pomijam, że liście to opony, jabłka, swoje własne śmieci. U siebie zagrabią koło własnej posesji, a tutaj, no jak widać, wysypisko, którego nie ma. Nikt tego nie chciał kompletnie zabrać.
Po wielu tygodniach walki z urzędniczymi absurdami pojawili się przedstawiciele MPGK, by zabrać podrzucane panu Sławomirowi śmieci. Zdaniem przedstawicieli spółki problem wynika z niewiedzy mieszkańców.
Problem cały istnieje i w tej chwili no, jesteśmy w momencie uzgadniania z miastem, co dalej z tymi rzeczami, które no, mieszkańcy samowolnie, bym powiedział, nielegalnie porobili wysypiska w miejscach kiedyś przyjętych na zbiórki liści.
Mieszkańcy przez lata skarżyli się, że muszą dowozić worki do wyznaczonych punktów. Gdy podjęto decyzję, że Miejskie Przedsiębiorstwo Gospodarki Komunalnej w Zgierzu będzie zabierało worki z posesji mieszkańców, ci nie chcieli czekać na wyznaczone terminy i zaczęli podrzucać śmieci sąsiadom.
I co byśmy nie robili, to jest źle. Natomiast przede wszystkim musimy liczyć koszty, bo jeżeli my mamy objeżdżać i zbierać cały miesiąc, no to ta akcja nie będzie kosztowała 20-30 tysięcy, tylko 100 tysięcy.
A sprzątanie po akcji Liść będzie kosztowało drugie tyle, co zorganizowanie wydarzenia. Z miejskiego budżetu zostanie przeznaczone blisko 20 tysięcy złotych na zbieranie worków, które są nielegalnie podrzucane przez mieszkańców i tworzą dzikie wysypiska.
Jeżeli w akcji Liść tak są wyznaczone takie miejsca, to powinno się ich trzymać, a nie wystawiać te worki w innym miejscu.
Powinniśmy się trzymać ustalonych założeń, a nie robić wysypiska.
No śmietnik.
Wysypisko śmieci, których jest w Łodzi, w Zgierzu już bardzo dużo i nikt jakoś tego nie sprząta. Ludzie przynoszą różne rzeczy, nie tylko liście, ale i <laughs> śmieci ze swoich podwórek i leży to wszystko i gnije.
W mieście nadal zalega blisko 150 ton worków z liśćmi.